Witam serdecznie na kolejnych poszukiwaniach. Dzisiaj we trzech. Jesteśmy w lesie. Pogoda nie rozpieszcza, ale w lesie w miarę cicho. Idziemy szukać. Mamy pierwszego fanta dzisiaj. Co to może być? Jest orzełek. Zaraz zobaczymy, czy widać jakiś rok. Czekajcie, zdajmy sobie komin, trochę będziemy wyraźnie słychać. Wytrzymam spodnie. 1930 rok. 2 złote. Piękny strzał dzisiaj. Jest. Ja idę dalej. Zobaczcie, jaka pogoda. To przynajmniej tak nie wieje jak na zewnątrz lasu. Dobra, idę dalej. Teraz mi się trafił taki okrągły, nie wiem jak to nazwać, zakrętka. Dosyć gruby metal. Będzie na złom.
Czego piszczy teraz?
Zobaczcie, dany znalazł 2 złote. 79 rok.
Czego piszczy?
A teraz mam pocisk dubeltówki myśliwego. Już teraz znalazłem czubeczek. Wieje, zimno. My się nie poddajemy. Teraz wyszło takie coś bardzo wysoko. 88 ID. Mosiężne. Myślałem początkowo to łuska, ale też nie jest łuska. W domu umyję, zweryfikuję. Ja tym akcentem kończę poszukiwania. My zmierzamy do samochodu. Padły 3 monetki. Jakieś tam drobnice, parę łusek, czubków. Odcinek niezbyt długi, bo też długo nie byliśmy. Czekajcie. Nie. Niezbyt długi, bo krótko byliśmy, 2 godziny ze szwagrem. Pokazać mu, jak to wyglądają poszukiwania. Czy mu się spodoba, to nie wiem. Trzymajcie się na razie, cześć. Zostawcie łapkę pod filmem.